Się z tej y, strony Wasik.
Powiedz, kiedy mam wejść.
Aha, aha, za mną tu. O, o, no. Jest. No, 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 kto jest?
Retox?
No, musisz powiedzieć, kim jesteś, no.
Y, ale ty z mikrofonu nagrywać w sensie?
No, tak, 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 no.
A, y, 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 Retox. Retox, Retox.
No, no dokładnie, dobrze, dobrze, dobrze.
Ja, ja być Retox.
Ym, no. To, to, to mamy, mamy plan.
Yeah, dobre, dobre, dobre.
<laughs> Mamy plan ogólnie, y, no, ym, wykopanie.
K W, ale ty mikrofon też nagrywasz?
<laughs> No oczywiście.
<laughs>
Yy, Wykopiemy po prostu pokój taki, o, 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 yy, jakby to powiedzieć?
Super to wygląda. Duży. Wykopiemy dziurę, zrobimy dziurę w skale.
Kombinację.
Po północy wyjdziemy na dach, żeby patrzeć w oczy gwiazd.
Oczywiście, bo, bo oczywiście ego top i, i jesteśmy najlepsi, e, no.
Jakoś tak chyba śpiewał. No, my to team borówki chyba. Nie wiem. Czekaj, ile żeś to tu? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pewno będzie trzeba porobić windy wodne, powiedzmy, bo ze schod schodami co żeś, a, schodami nie ma co się jednak bawić, wiesz, że wiesz, powiedzmy schodzisz pod ziemię, wiesz, schodkami. To zanim zajdziesz, to tu to tyle czasu minia. Coś ty zrobił. Cholera, ja bym tylko ich haha jak gdzieś zakopał.
Na razie nie.
Ty jesteś?
Jestem przecież cały czas.
A, no, no to dobrze. Przeciw. A, no dobra, myślałem, że ci nie ma. Słodkich snów. O! Jeszcze nam zbiorę trochę rzeczy.
Robimy to dwa na trzy czy trzy na trzy? W sensie, że tak jakby jeden, jakby,
A wiesz co, to już... Yy, aha.
jakby jeden kwadrat jest y, jednym pokojem, czyli tak jakby jednym pikselem, czyli robimy jakby taki kwadrat duży z, z takich kilku kwadratów, czyli trzy na trzy, czy tak jak teraz robimy, czyli e, szerokość trzy, wysokość dwa, tak jakby.
No, no. Mm. Wiem, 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 wiem.
Pytanie, które, co by lepiej wyglądało? No możemy zrobić trzy na trzy.
Yy, właśnie trzy na trzy by, by fajnie wyglądało, ale trochę by było za duże. Nie wiem, jaka, jaka wielka jest ta góra, ale możemy spróbować trzy na trzy.
Znaczy,
Albo w sumie nie spać. Yy, I takie, i tak, i tak, i tak, i tak tutaj jesteśmy, kopiemy.
wstań, bo tu wiesz, nikt nie śpi oprócz ciebie.
Yy, więc no.
Tylko w sumie czekaj, bo to teraz jak to robimy, to jakby to wyglądało, co by było po tej stronie. Ja bym tu ogółem zrobił enchanting już tu na wstęp. Czy to chcesz jakby... Nie, dobra, ty lepiej pokaż, jak to chcesz w ogóle zrobić. Bo ja trochę laga mam, znaczy zgłupiałem. Nie wiem, co mam robić i co mam kopać. Ja bym zaczął kopać chętnie, tylko gdzie dalej?
Yy, to jest jakby, wiesz, tu, to każde, każde to składa się z takich jakby, jakby to powiedzieć.
O kurwa, ale...
To jest jakby jeden kwadrat, patrz.
Aha, cztery na cztery jakby kwadrat.
To jest jeden kwadrat, to jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty.
Raz, dwa, pięć, pięć na pięć.
E, co?
Okej. Czyli pięć na pięć kwadrat, okej.
Nie. Tutaj raz, dwa, trzy, tutaj kolejne trzy i...
pięć na pięć kwadrat. No,
No to spać lepiej, proszę.
no tak, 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 yy, tak, wiem, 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 wiem o co chodzi, jakby, come on. Już, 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 już. Czemu jak... O, już. Raz. Dobra, mamy dzień, ja idę pozbierać nasze uprawy, a przy okazji przejdę się do znajomych. Ale w sumie, wiesz co, od, na, od nich trochę jesteśmy od, dalej, niż oni tam bliżej siebie. Najbliżej ma chyba Domin do... Czy w ogóle wszystkich tutaj rozumiesz, kto to kto? By the way.
E, tak średnio, jeszcze wszystkich nie znam.
Do jakiegoś... A nie, to do Kuby. Ja znam tylko Kubę i Michała i Tymka, który miał ze mną mieszkać, ale Tymek chyba zdezerterował.
E, Kuba, Kuba to chyba tam w tam... Czekaj.
To w tym, w tym obok tego akwarium.
Kuba. O, o tam dalej, tam, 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 tam.
To się chyba chce odgrodzić od nas.
O tu, tu, tu. Chodź tu, chodź, chodź. Chodzi ci o ten dom?
Sześć. Czekaj, bo ja biegać nie mogę.
O ten?
A tu jesteś. Tak, tak, tak. Tu mieszka Kuba. A nie wiem, kto mieszka tu.
Aha.
Tak, ten, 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 ten. A ten, a tu, a tu nie wiem, kto mieszka.
O ten? Ten to nie wiem. Ten to nie wiem.
To jest, a, tu jest ten facet, co jeździł na koniu. To jest ten, ten nowy, co na I H H jeździł. O, creepa. Dawaj go. Dawaj go.
<laughs> Boże, a ten przyszedł się gapi.
W ogóle dopiero, do, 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 dopiero jakby, no, nie wiem, jak to powiedzieć, ale e,
O kurwa.
jakby rozpoczęcie tego serwera było dzisiaj, ale raczej tego nie będę na ogólny może w, w nie wiem, w opisie wstawię jakiś link do nie, no, jakby mogę wstawić, ale tam było strasznie głośno, nie wiem, no.
To jest malutka.
no to jest, <laughs> nawet y, możesz to potwierdzić, co nie?
Znaczy, ja, ja i tak... No, to akurat prawda. Dlatego ja chcę sobie zrobić rozpoczęcie serwera na streamie i to wie, tak sam na sam.
Mm, mhm.
Bo w sumie to i tak mój streaming nie ogląda, hehe, K W.
Jakby ja też chciałem, jakby ja też chciałem to rozpocząć właśnie w taki
Trzeba to powiedzieć sobie tam sporty na pole.
jakby ja też chciałem rozpocząć właśnie w taki sposób, ale, ale
Ale wiesz co, przy takiej ilości typa rozpocząć bez komunikacji, to wiesz, tak w sumie to byś się nie ogarnął, co, co robimy. Tylko byś biegał jak oszołom. Bo byś nie wiedział, co trzeba robić.
z drugiej strony ledwo co przyszedłem do domu, już od razu do, do Minecrafta. <laughs> Nawet przygotowanie nie było.
Ja, ej, ja bym już, ja bym już o w tą stronę nie budował, tak jak ty budujesz. Ja bym, nie, tu już ja bym nie kopał, tylko poszedł właśnie w bok. Bo to już będzie jakby za długie, jakbyśmy poszli o kolejne. Tu możemy już ścianę postawić. Sądzę.
Okej, czyli możemy zrobić tak.
Bo z tej strony możemy zrobić wejście do czegoś.
Dobra, dobra, mam, ma, dobra, wiem co zrobić. Te, fila, te filary przyciąg-, te filary przyciągniemy, wiesz w co?
Tu może być wejście do magazynu. To, to zostaw. A, dobra.
Nie, ale posłuchaj, wiesz co, jakie filary przyciągniemy?
No, no.
O tu.
No.
I to będzie takie wielkie ten teges.
Dawaj.
I to będzie tak dookoła. Y, jeśli mamy zrobić to kwadratowe.
Mm. A, w sensie, że środek?
To jest środek i zrobimy właśnie coś, o, co, o coś w tym stylu, co tutaj jest.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
O.
Bo ja przy okazji... Mm, okej. Okay. Dobra, dobra, dobra. Nie, spoko. Łapię.
Więc jeszcze tylko to wykopać i ten, i będzie git.
Nie będę na I H H jak... Eee, coś trzeba pozbierać akurat. Ogółem.
Żelazo mamy.
I teraz rozmnożyć kurki.
Yy, nie wiem, może z, w sumie, albo nie, dobra. Na razie nie rób farmy trzciny, ani bambusa.
Nie, bo zabiorą.
O, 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 mamy problem.
O!
Mamy problem. Tutaj dziura jest.
No właśnie, widzę.
Trzeba jakoś to za...
A, a ja myślałem, że mam problem w sensie, że on diamenty wykopał.
Nie.
To już przetapiam ten.
To akurat nie jest aż taki problem.
Mamy dużo... Cholera, czekaj, bo chcę ustawienia. Muzykę chcę zostawić, bloki, wrogie stworzenie, dobra. Bo nie chcę tej muzyki, która tak gra.
Mhm, bo jeszcze...
I pytanie, zostawiamy tą normalną korę, czy ją jakby ten...
Normalną, normalną. I jak coś tutaj będzie trzeba wypełnić te dno normalnym kamieniem, w sensie przepalonym.
Okej. Dobra, dobra, dobra.
Jakby...
Akurat co do tego, co do węgla to mamy dużo, ale nie wiem, węgiel, węgiel drzewny chyba ma dłuższy czas palenia.
Jakby i tak tutaj nikt nie będzie raczej wchodził. Pojęcie.
Tak. Węgiel drzewny ma dłuższy czas palenia. Super. Ja u ciebie też się tak tepam? Nie.
Nie.
Okej, dobra. Dobra, idziemy jeszcze raz na... O, nie mogę ich rozmnożyć. No i wszystko poszło. Ty, nie wiem, czy to jest możliwe, żeby zrobić ten na ścianie, powiedzmy, taką wielką mapę. Nie wiem, czy to się tak da.
Da, da się.
Na pewno będzie trzeba się przenieść jakby z kopalnią, bo znając życie, wszyscy będą kopać teraz pod sobą. Tutaj będziemy mieli w dół dużo typa tutaj. Ja bym kolejkę zrobił, powiedzmy, nie wiem, jakieś
E, mówi, mówiłem ci, że masz żelazną łopatę w skrzyni.
sto kratek albo nawet więcej dalej.
Mówiłem, że masz, że masz łopatę żelazną w skrzyni.
No ale wolę już, chcę już to dokończyć, wiesz.
A, okej.
Wiem, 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 tylko wiesz co, już chcę to dokończyć, żeby, wiesz, nie zostawiać jej.
Yy, ja jakby nam yy, ogarnął jakieś jedzonko. Co ty robisz? Idę zobaczyć. Bym tu, bym tu pół, pół blok postawił. O i tarczę sobie zrobię. Ty! Czemu nie otwiera drzwi? Oj, sorry.
Bo są, bo są zablokowane, bo tylko ty możesz otwierać.
Czemu blok drzwi tu nie otwiera?
Mówię, bo są zablokowane i tylko ty możesz je otwierać.
A, okej. Dobra, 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 dobra. Czekaj, ja się przeniosę na Discorda na komputerze, będziesz mnie lepiej słyszał. Hmm. Jestem. Okej. Słyszę cię. Mam nadzieję, że nie będę miał przez to lagu. Pościnam te drzewa, co tu są obok nas, żeby je sadzić nowe. Jesteś? Okej, dobra, bo myślałem, że cię nie słyszę.
Spać trzeba, chyba.
No, mam laga. No dużo strzał. Jeszcze wyżej?
E, Nie, to tylko po prostu tak, żeby było ładniej. Jakby to, to nie będzie wyżej sufitu, to po prostu jest takie podwyższenie. Nie musisz kopieć wszystkiego.
Aha, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. O, o.
Oho.
Się też rozwaliło?
Mm,
Admin.
Czekaj, polecę do nich.
No czekaj, tak.
Co się stało?
O, przyszedł.
Co się stało się?
Ale jaki sąsiad, żaden z
Jest resetowanie serwera.
No.
Przyszli teammateci.
Przyszli nawet. O,
No, przyszliśmy.
Wyjebało.
rozmawiali. Trochę poczekamy, bo on poszedł się myć i resetuje serwer.
Aha,
Nie, no ja robisz.
super.
No ja się
O, już jest.
Kuźwa, otwieram crafting table, a tam
Jestem i mnie nie wydupiło. Jestem i nie wydupiło. Jestem i jeszcze tutaj jestem.
E, Gratuluję.
Ja
Wow, tu mam chatę.
żebyś serwer debilu zestartował.
I działa?
Kurwa.
I działa już?
Tak, no jestem, tylko ten debil musiał serwer zestartować.
<laughs> O nie.
O, tam jesteś, chodź tu, tu, Bartosz.
Ale jesteś Domin Menel. Domin, jesteś Menel, ale i tak cię kocham.
Kurwa, co jest?
Dobranoc.
No dobra, to my tylko po to.
Dobra, ja idę się wykąpać.
<laughs>
To miłego dnia, to dzięki tobie, bo odbiłeś ten kanał.
No,
Nie ma za co, y, jak coś do usług, piszcie, że jeśli nie będzie działał <laughs> serwer, to żebym wbił na kanał.
<laughs> No, dobra, to ja wiem, co pisać. Dzięki.
<laughs> Elo.
<laughs>
Ileż można iść spać, no? Super.
I co, działa?
Działa,
Dawid.
działa.
On działa. O, Halo, Dawid.
A dobra, Z.
Znowu? <sighs> No to chyba koniec. Elo.